Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejną część Poppy Playtime na telefonie. Jesteście ciekawi, jak mi pójdzie tym razem? To dajecie! No dobrze, więc zaczynamy od momentu, w którym... Aha, tu mamy zablokowaną kamerę, okej. W którym skończyliśmy ostatnio i czytałam Wasze podpowiedzi. Dobra, czy ja muszę tutaj zrobić wszystko od nowa? Ej, chyba tak, bo ta lalka znowu spadła. Ale dobra, najpierw pójdę w to miejsce, w które mi pisaliście. Czekajcie, lewa łapa. No, no. Lewa łapa. Prawa łapa. Otwieramy drzwi i ponoć tą beczkę, o której ja nie wiedziałam, co zrobić, wystarczy przeciągnąć. Zaraz zobaczymy. Chodź tu. O, o, o. Oj! Kiepsko się tym kieruje, ale o, o. O. Mieliście rację i co nam się otworzy? Patrzcie. Tutaj jest takie coś. Ej, szafy nie otworzymy, ale zdobędziemy niebieski klocuszek. Dzięki temu, że złapiemy najpierw niebieską. Dobrze. I o pierwszy. Dobra. O drugi. No i naciskamy. No i otworzył nam się klocuszek niebieski, więc resztę też się uda w miarę szybko nam zebrać. I będziemy mogli zobaczyć, co jest za tymi drzwiami. Mi się wydaje, że jest koniec poziomu i wtedy będziemy mogli przyjść sobie kolejny nowy, ale zobaczymy, więc teraz na szybko nadrabiamy stracone. Myślałam, że wiecie co, że mi się to zapisze, szczerze mówiąc. No ale dobra, bierzemy niebieską łapkę. Tu już powinno być łatwiej, bo wiemy, jak to zrobić. 2 i 3. No i czerwoną naciskamy. I teraz pytanie, czy ja mogę nosić więcej tych przedmiotów przy sobie, czy muszę po kolei wszystkie zanosić do tych drzwi? Dobra, mamy. Okej, i chyba tutaj w kaczce był kolejny, ale do kaczki dostawaliśmy się tutaj wentylacją. Tak, ja już pamiętam, że to jest wentylacja. Ej, tutaj będzie coś strasznego, nie? Tu coś nam wypadnie. Może nie? Nie, no jak dla mnie tutaj coś wypadało.
I chodzę w kółko chyba. Dobrze, to może tutaj. O, tam chyba wypadało coś. Tak. Serce na dłoni nam wypadło. Ej, ale to jak... Nie chcę klękać. To jak wiem, że tak się już robi, to co się stanie, jak przyniesiemy tutaj to? Co? Ej, wracaj tu, czerwona łapo. Tu się nam wysunęły dwa. A, żeby chyba było łatwiej. Dobra. Niebieski. Pierwsze. Drugie. No i teraz czerwonym klikamy. No i mamy ostatnią czerwoną tą naszą... No ten kwadracik, nie wiem jak to nazwać. Otworzyły nam się drzwi i idziemy do tych drzwi, które były zablokowane, więc bardzo Wam dziękuję za komentarz, który mi podpowiadał, że w tamtym pomieszczeniu po prostu tą beczkę trzeba przenieść rączkami. Na pewno zapamiętam sobie na przyszłość, że można w tej grze tak to nosić. A i jeszcze tą kartę trzeba tutaj mieć. Dobra, to się jeszcze zaraz cofnę, ale najpierw włóżmy. O, i pewnie trzeba tą kartę. Tak. Dobra, no to jeszcze na szybko się tu wracamy. Otwieramy drzwi, lewa łapka, prawa łapka. Puszczamy. No i idziemy. I teraz ja się czegoś ciekawego dowiem. Czy tutaj się otworzy to? Patrzcie, tutaj nie ma tej karty, więc ja wtedy dobrze to zrobiłam. Najpierw łączymy niebieskie ze sobą, czyli to. Raz, dwa, trzy. I mamy to niebieskie pyk, połączone. I teraz jeszcze te czerwone ze sobą łączymy dwa i powinniśmy dostać tą... Ej, nie! Może ta karta jest już tam otwarta? Ej, jest! Dobra, to wracam do tych zamkniętych drzwi i zaraz się dowiemy, co jest za nimi. Okej, i wsadzamy naszą kartę. Przyszliśmy! Idziemy dalej. Dobrze, co my tutaj mamy? No patrzcie, ale ja nie mogę otworzyć tych podpowiedzi. Też napiszcie mi w komentarzu, jak otworzyć te podpowiedzi. Z chęcią przeczytam i będę wiedziała może na przyszłość. O Boże, jak tu ciemno. Dobra, jak nic, musimy zejść na dół. Okej, chwilę to zajęło, zanim...
Ale co tu się stało? O co chodzi? Dlaczego mnie to zabiło? Bo tam w ogóle ktoś stoi. Tu stoi Poppy. Ej, ale on mnie od razu złapuje? Może tu coś jest? Co muszę jeszcze podnieść? Może muszę ją zabrać ze sobą? Nie. Hello? Bo tam Huggy Wuggy nas dopada. No dobra. Zejdę jeszcze raz. Ej, o co tu chodzi? Jak mam tego uniknąć? To mnie zaraz złapuje, no. Ej, no tak się bawić nie będziemy. Może ja faktycznie muszę tutaj coś jeszcze zrobić. Czemu te podpowiedzi nie działają? Ten guzik i powinno działać, a mi nie działa.
2 weeks later.
2,000 years later.
Ej, nie mam pojęcia. O co tutaj chodzi? Dobra, a co jest to, jeżeli chcemy mieć free mode? Aha, to po prostu się będzie tak przechodziło. To nie. Ja wczytam jeszcze raz poziom, bo może mi się coś zawiesiło po prostu. Ej, no. I od początku? Patrzcie. I od początku mi każe przechodzić. Ej, no serio? No dobra, ta gra mi ewidentnie nie wyszła, więc ja sobie w wolnej chwili jeszcze przejdę na szybko do tamtego poziomu, w którym byliśmy. I nie wiem, będę czekała na wasze komentarze, żebyście mi podpowiedzieli, jak mam to przejść. Ale jeszcze mam dla was inne gry z Popiego na telefonie, więc może po prostu przetestujmy sobie w międzyczasie jeszcze jakąś z innych. Może to się okaże super i powstanie cała seria o niej. Okej, odpalamy kolejną, proszę o nieśledzenie, mimo pewnie, że to nic nie daje. Aha, dobra, jesteśmy w takim miejscu, a się źle kieruję tym. I nam tu pokazuje Huggy Wuggy, że chyba w tą stronę mamy iść. Co to jest? Co to za jakiś trójkąt?
Tutaj nic... O! Jakoś przeszłam przez ścianę. Ale tutaj nic nie ma. Dobrze, a zobaczmy z drugiej strony. Tutaj jest coś otwarte. Ej, tu coś wisi. Patrzcie. O. Dobra, podniosłam zieloną baterię. I pewnie zieloną tutaj, do zielonego. Dobra. Okej, o, tam jest czerwona. Okej, wsadzamy. Teraz szukamy niebieskiej. Ej, tam jest niebieska, ona tu wcześniej wisiała. Dobrze, podnosimy. Wsadzamy niebieską. No, bardzo ciężko jest z tym wycelować, wiecie? O, dobra, i jeszcze żółta. Gdzie jest żółta? O, dobra, mamy żółtą baterię. Czy odpali nam się prąd? Jasność widzę, panie! Okej, nie włączyła nam się reklama i nam wyskoczyło o tym powiadomienie. Zobaczmy, czy tak jak w grze Huggy Wuggy zniknął. Tak, zniknął Huggy Wuggy. Nie wracajmy się na razie do Huggy'ego, w sensie w tamto miejsce. Pójdźmy, zobaczmy tutaj dalej, co się tu może znajdować, jakie wielkie pomieszczenie. Ile kabli i w ogóle wszystkiego. I tutaj coś mamy. Jakieś drzwi? Tutaj chyba... Ej, bo tutaj powinniśmy tędy pewnie przejść, ale to trzeba jakoś uruchomić zapewne. To nie jest to takie stanowisko, które tworzy nam przyjaciela? Wiecie, o co mi chodzi? W Poppym właśnie było. Akumulator chodzi. To ja się cofnę jeszcze do tego wcześniej pomieszczenia, do którego poszłam, że Huggy Wuggy tam wskazywał. Ej, bo tam... <gasps> Tam też coś jest. Dobra, ja myślałam, że tam jest ściana, że tam jest pusto. Ach, reklama. Aha, bo tu jest ściana i jest tu pusto. Tu jest taki po prostu pusty labirynt. Dobrze, i teraz może jak włączył się prąd, to tutaj coś się uruchomiło. Potem jak przechodzę, nic się nie dzieje, a spróbuję... Nie, złapać tego też. Ja tam coś słyszałam. I tu jest ciemność, widzę, ciemność. No i tutaj jest pusto. No tu nic nie ma, ale te kable jakby... O, patrzcie, jak ukucnęłam się dało. O Boże, jak się wystraszyłam. Aha. I od nowa? Ej, ale... Ej, a może tam najpierw trzeba nacisnąć ten guzik? To ja się cofnę, bo jak włączymy prąd, no to Huggy Wuggy nam ucieknie i wtedy myślę, że znowu nas tam złapie, więc ja się cofnę jeszcze na sekundę tutaj, ukucnę, tak jak wtedy.
Nie. To chyba po prostu mieliśmy pecha, że nas złapał. Dobrze, no to wracam załadować znowu baterię do naszego generatora i mam nadzieję, że pójdzie szybciej z Hugim Wugim. W sensie nie, że szybciej nas zabije, tak? Tylko że szybciej uda mi się to wszystko ogarnąć i nas wtedy właśnie nie dopadnie. Ładujemy, tak jak wtedy, zieloną, czerwoną, chodź tu, niebieska, dobra, niebieska i żółta. No, chodź tu. Chodź tu! O! I żółta i wtedy na szybkości biegnę tam i mam nadzieję, że się jakoś to uda. Dobra, szybko biegnę do tego pokoju. To jest zawsze przerażające, że on nagle tak znika. Nie baterio, nie baterio, tylko nie reklamo. Nie chcemy cię reklamo. Dobra, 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 na szybko, na szybko, na szybko, na szybko. Aaaa! Bo on wychodzi i mnie wtedy goni. Dobra, ostatnia moja próba. Ale dobra, to wtedy jak on z tego czarnego pokoju wychodzi i zaczyna nas gonić, to jak on nas tam zaczyna gonić, to ja będę szybko tutaj uciekała, bo pewnie, tak jak w grze, otworzy nam się tamto właśnie przy robieniu tych zabawek. Więc znowu zielona, czerwona, Boże, będzie mi się to śniło. Ej, czy to nie jest ten sam układ kolorystyczny, jaki był w tym? Zielone, czerwone, nie, bo tam był jeszcze różowy. Wiecie, o co mi chodzi? Jak się z tej ciuchci sczytywało te kolory, żeby otworzyć sobie, żeby mieć grabpaka. Ale to nie, to były inne kolory. Dobra. Żółty. To ja się muszę tam ustawić tak jakby przodem do ucieczki, bo się nie zdążę odwrócić. No i z tego kucaka jeszcze. Dobra. Ostatnie podejście. Zobaczymy, może się uda. O, on stamtąd przychodzi. Dobra. Ja się przyszykuję. Dobra, biegnę, biegnę, biegnę! Przestał mnie gonić? Nie! Dobra. Szybko, szybko. Ej, Jezu! Jakby was takie coś goniło, też byście tak powoli biegli? Ja bym szybciej, o wiele szybciej biegła. O, i pewnie teraz tam musimy wejść. Dobra, dobra, dobra. Aaaa. Reklama! Dobra. No i co teraz? Pewnie... O, mogę się podnieść już, dobra. Pewnie muszę iść tędy, co pokazuje mi ta czerwona ścieżka.
On tam jest! On tam jest! Goni mnie! Na pewno nie przestał, na pewno nie przestał. Dalej mnie goni. Ja tak czuję. Mam gęsią skórkę aż. Nie! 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 Dobra, otwieraj się, otwieraj się. To tak samo było w oryginalnej grze. Dobra, biegnę, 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 biegnę. No i super. Tam mogłam pobiec w prawo. Pobiegłam prosto, nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, czy on mi zaraz wyskoczy na twarz. Dobra. Ej, trochę się jakby uspokoiło, jakoś ta presja spadła, nie? Bo w Poppy była taka muzyczka straszniejsza. No, idź sobie, reklamo. No i zacięło mnie, no. Dobra, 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 dobra. Dobra, teraz tu. Dobra, ja biegnę szybko tutaj. Udało nam się! Przeszliśmy! Jej, udało się nam, ale napiszcie mi koniecznie w komentarzu odnośnie tamtej serii, co ja mam zrobić, żeby mnie ten Poppy, w sensie ten Huggy Wuggy tak szybko nie łapał. To na pewno dokończymy sobie tamtą serię. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku. Ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkami. No i dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!